Dzisiaj mam przyjemność przedstawić Wam bardzo piękne auto, myślę, że bardzo rzadkie i najlepsze w swojej wersji, czyli Corvette C dwa z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Mamy tutaj przed sobą wersję coupe. Jak zauważycie, tylnia część zakończona wielką szybą. Jest to bardzo rzadki samochód, bo przy dużej produkcji Corvette C dwa w kabriolecie te samochody, można było powiedzieć, że były produkowane jednostkowo. Auto, tak jak powiedziałem, wyprodukowane w sześćdziesiątym siódmym roku. Jest to ostatni rok, w którym była produkowana C dwa. Ma kilka zmian, przez co staje się jeszcze bardziej indywidualnym samochodem. Zaczniemy od przodu, czyli światła chowane, otwierane do góry. W Corvette C dwa były to elektryczne silniczki, które podnosiły ten samochód. Jak wiecie, C trzy miało już pneumatykę i dopiero przy odpalaniu, odpalonym silniku mieliśmy możliwość otwarcia lamp. Drugą kwestią w tym samochodzie zostały zmienione felgi, są to siedemnastki American Racing, troszkę rasowe, ale myślę, że przy tym wyglądzie auta dodaje mu charakteru i bardzo fajnie samochód wygląda. C dwa w coupe. Bardzo ciekawą rzeczą są drzwi, które wchodzą już na dach. Przy wsiadaniu mamy większe możliwości wejścia do tego auta i ten otwór do, do wsiadania jest bardzo duży, nie obijamy głową, tak jak to się dzieje przy sportowych samochodach. To, co najciekawsze, czyli szyba, cały tył schodzący praktycznie do zderzaków, Zderza-, zderzaczki już e, podobne do e, C trzy, e, które wychodziły w pierwszych modelach sześć osiem siedem dwa. Dwie lampki po bokach e, e, stopu i mijania. I to, co nie było we wcześniejszych Corvettach, czyli e, lampa wstecznego na środku umieszczona zaraz nad rejestracją. Dalej, czyli centralny umieszczony wlew paliwa, to jest standard przy tym samochodzie. I wnętrze auta. Pierwszy raz zastosowano dźwignię ręcznego na środku, zawsze to było ciągnięte ręką, ręczny pod kierownicą. Tak to wychodziło w C jeden i wszystkich modelach C dwa do sześćdziesiątego szóstego roku. Tutaj w tym samochodzie wnętrze już jest odświeżone, jest czyste, dywany nowe, siedzenia nowe, bardzo ładnie się to komponuje i myślę, że niewiele trzeba do tego, żeby ten samochód e, już e, wyszedł w perfekcyjnym stanie. Tak jak widzicie, lakier e, trzeba zmienić. Ten samochód w takim stanie przyszedł, są ślady użytkowania, są niewielkie pęknięcia i myślę, że przy niewielkim nakładzie pracy i finansowym możemy zrobić następną perełkę, która może cieszyć na zlotach czy w kolekcji kogoś, kto szuka i ma ciekawe samochody u siebie w garażu. Silnik pod maską. Mamy silnik o pojemności pięć i cztery, pięć i cztery litra o mocy trzystu koni. Jeszcze raz. Tak jak widzicie, mały blok, ale z dużą mocą, gaźnik czterogardzielowy. Nic dodać, nic ująć, bez zbędnych dodatków. To ma być mocny wół, który ma pracować i który dawać frajdę z jazdy. Tutaj nic przy tym samochodzie nie było. Myślę, że wiele lat nikt nie robił z tym autem i na pewno to trzeba będzie dopracować, żeby stał się prawdziwym klasykiem. Ale oprócz takich rzeczy auto bardzo dobrze wygląda, bardzo dobrze jeździ. Wszystkie podzespoły elektryczne, jak, jak lampy, otwieranie, światła, wszystko działa. Zapraszam więc do kontaktu i do oglądania naszych następnych filmików. Na pewno pokażemy też fajne i ciekawe klasyki z Ameryki. Do zobaczenia.